O, tu zacząłeś?
No.
A no to siema, dzisiaj ja witam.
Weź to, weź to.
O.
Siema!
Oto on. A teraz muszę jedną rzecz. Dobra, zerknijcie okiem.
I kokoszka go łańcuchem, ale żeś dostał.
Zerknijcie, czy on tam jest. Jest tam. Gdzie? Nie.
Jest tutaj.
Gdzie?
Czekaj, Pokażmy najpierw widzom.
Widzę.
Ładne salto, pokaż. Pokaż.
Dawaj butterflipa. Dawaj teraz butterflipa.
Nie wyjdzie. Spadnę na kark.
Dobra, chodź. Poszedł, poszedł, poszedł. O nie? Patrzcie, oni go nie widzą w ogóle. Patrzcie, tam Patrzcie, tam stoi.
Za auto.
Tam, gdzie teraz jest mój palec. On tam właśnie stoi. Pokaż. Pokaż. Daj. Daj, daj. Widzicie? Nie widać go w ogóle. Dobra, wy go nie będziecie widzieć. No ale no my go widzimy, więc spokojnie, jak podejdzie bliżej, ale myślę, że pana Kubuś wybierze. Masz tą kamerę. Patrzcie, tutaj takie Audi. Że narysuję. Nie, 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 dobra. Jeszcze jeden, bo tamten mi nie wyszedł. Płaczący to ten. No już przestań, bo to nie moje auto. Dobra. Idziemy. A ty zostań, ale tylko nagrywaj. Przestań.
Tak! Dawaj!
Bo czuję się jakby
O! Dawaj! Wow! On tu jest! Leci! O! O! Ej! Pomocy! On mnie atakuje!
Trzeba bydlaka.
No. Dobra jest. O, takie piękne niebo.
Wy nie wiecie.
Piszcie, co sądzicie o tym.
I czy będziecie chcieli dalsze takie odcinki.
I nas hejty nie obchodzą. Wy możecie sobie hejtować to, ale no właśnie.
Ale my to po prostu zbanujemy. No co, więc tak jak było pod tymi wojankami. Słuchajcie, ja oczywiście przy tym nie było. Ale że nie chwal się kidosie, nikt tego nie chce. Słuchajcie, my to możemy zbanować w taki sposób już. Po prostu uważajcie, co piszecie. Nie musicie, po prostu możecie sobie to o nas mówić, ale nie piszcie nam na przykład takich negatywnych komentarzy, bo dostaniecie bana na YouTubie. Już jeden tak dostał.
Ale naprawdę to nas nie obchodzi.
Ale dobra,
Po prostu nam jest przykro.
my wam nie będziemy... Nie będziemy wam odpisywać, po prostu dostajecie bana i tyle.
No i dobra.
Dobra, ogólnie tak, jeśli spodobał wam się ten odcinek, to piszcie w komentarzach, że chcecie dalszy ten ciąg. A już najbliższą sobotę, nie w tą, a w następną, będzie odcinek z ryb. Bardzo możliwe. Nie obiecuję. Bo to musi, no jemu to pewnie będzie pasowało, ale nie wiem jak mi. Dobra, chodźcie.
Weźmiesz teraz tę kamerę. <laughs> Masz, masz, masz.
Dobra, dawaj, dawaj. Gdzie on jest? Widzicie go?
Druga strona, druga strona. Dobra, spoko. Nie spiesz się, chill out.
Jak? Co ty robisz? Ja no żartuję, oczywiście nie idzie. To dobry znak. Tak wygląda wszystko. Spoko, a co? To co? Dobra. Gdzieś tu postawił?
Prawie wdepnąłem.
O, bo ty... A
Tutaj mamy wycieraczkę, tu są wycieraczki.
wiesz, że my to nagrali? A wiesz, że ja to nagrałem?
No co?
No, wiesz co. O.
Maria!
No wiesz, jak oni to tak słabo widzą. To jakoś jest tak po prostu, oni widzą po prostu rozmazane. O, teraz lepiej widzą. O! <laughs> Nie pchaj. Ale ja już... Jaki? Leć. O, chłopie, on tu jest.
Góra!
Nagrywaj chwilę! Jaki upoś. Idzie tu! Idzie tu!
O, w dupę nie zauważyłem.
Pomocy! Pomocy! Wywaliłem się o blachę. Dobra, muszę na chwilę zastopować.